Cześć, witam wszystkich. Powrócił u mnie temat silikonowania. Każdy się go boi, mało filmów jest z tego typu. Ludzie boją się, że będą hejtowani. Ja wiem, jak ja robię i dlatego pokazuję. Tu już częściowo zrobiłem. I parę słów, bo takie elementy jak tutaj, to myślę, nie ma problemu. Najgorsze na przykład tak jak tutaj podłoga do listwy krawędziowej, tu słabo jest widać, tu może będzie bardziej. Jest kolor po prostu silikonu tej fugi, ale szyba, która idzie od tutaj, jak widać, od zera, jest na bezbarwnym. No i pomimo, że jest sprzęt, który naprawdę ułatwia, czyli oryginalny płyn, jest potrzebny nadal, ja nadal uważam, starego, dobrego, sprawdzonego sposobu, a mianowicie jak naciągłem na przykład tak tutaj do listwy krawędziowej, normalną rzeczą, że nie zastosuję czegoś takiego, no bo jak spryskam, nie ma szans, żeby się złapało, więc wziąłem delikatnie, tu jest akurat mydełko z wodą i delikatnie tylko przeciągłem tutaj, uważając, żeby nie naszło tam wody, i wtedy mogłem obrobić dół, bo zawsze od dołu robimy dół, tak samo tam w rogu nie, staramy się nie spryskać, bo nie położymy, no nie jesteśmy w stanie położyć naraz całości, więc robimy dół, na spokojnie mamy czas, <clears throat> przepraszam, z wykończeniem wszystkiego jest zrobione. Zaczynamy górę, na przykład tak jak ja sobie zrobiłem górę do tego momentu na spokojnie i wtedy mogłem całość tu obrobić. Tu jest paseczek LEDowy i dopiero zrobiłem górę. Tu miałem przyklejoną tasiemkę, bo wszystkie, gdzie są jasne, robię z jasnym. A dlaczego? No bo tam będzie podłoga. Śmiesznie by wyglądało, że tu jest po prostu jasny kolor, a tu z tej strony podłogi ciemny, dlatego wszystko, gdzie jest ten kolor, robię jasnym. No i teraz, jak zrobiłem dół, zrobiłem jeszcze raz bezbarwnym dookoła.
No i teraz to jest zakończone. Została mi góra. No i teraz sobie pojadę spokojnie dół. To jest ten ciemny kolor. Tak samo tu go zakończę. I do góry. Jeszcze się zastanowię, którym, czy tym ciemnym, czy jasnym. Zobaczymy, jak to będzie wizualnie wyglądać. Tu oczywiście jasny, więc prawdopodobnie chyba tam też zrobię. Może i tak, bo tam widać jest jasny kolor, to tak samo zrobię jasnym kolorem. <clears throat> No i co? Pokażę, bo do ściągania gumeczka, fajna sprawa, tylko też nie do końca, bo jak zaczynam tu rok, ja tutaj ustawię i nagram. Ciężko jest po prostu zacząć, żeby nie złapać poprzedniej warstwy, żeby to wyglądało, więc nadal stosuję mój sprawdzony, ukochany przeze mnie, znienawidzony przez innych metr. Znaczy kawałek, o właśnie, bo to nie jest metr, kawałek do ściągania. Także ustawiam i pokażę ten narożnik, jak to wygląda. I to, co mówiłem wcześniej, żeby z tego rogu, bo wiadomo, problem jest, bo ten tył może tam złapać, dlatego ja nadal stosuję to, co stosuję. Mam pewność, że Że to będzie wyglądało. No o kurde, jeszcze złapałem go o lampę. Dobra. No i teraz mogę spokojnie tak samo w tą stronę. Tak samo od góry, bo tu jest. Kurczę, cyk. Okej. No i w ten oto sposób zrobiłem narożnik bez problemu. Całość myślę, że to wygląda. Gdzieś to jest tutaj. Oczywiście przed tym, żeby nie było, zrobiłem sobie dół. Bo wiadomo, płyn może zlecieć, coś się może wylać, cokolwiek. Dół ma być zrobiony. Tak samo kibelek. Tak to wygląda. Tu tak samo narożnik mam zrobiony. Zostało mi jeszcze tutaj. Ale jakby były jakieś pytania, to postaram się jeszcze raz nagrać. Może dołączę do czegoś, ale mam taką nadzieję, że tu wyjaśniłem. Tak samo tu na dole. Zrobiłem dół i ciężko było. Patyczek ruszyłem, założyłem i delikatnie przeciągłem. Także tak to wygląda. Ok. To tyle. Trzymajcie się. Cześć.